Witam w kolejnych poleceniach. Dzisiaj sobie na warsztat weźmiemy anime z gatunku ecchi R piętnaście. Nie wiem, jak to się powinno fachowo wymawiać, po prostu to jest R myślnik piętnaście. Ale żeby nie było niedomówień, zaraz wam wyjaśnię, co to jest ecchi, a co to jest... Um, a co to jest... Musiałem się wyciszyć na teście jak coś. Eee, co to jest hentai, żeby nie było po prostu, mm, że ktoś to pomyli. Ecchi to jest anime erotyczne, gdzie maksymalnie mogą pokazać cycki u kobiet. No, męską mogą klatę mogą we wszystkich, co nie boli, nie powinni, powinni być zak. <laughs> Nie mogą e, okazać narządów płciowych ani mężczyzn, ani kobiet. E, więc żeby nie było niedomówień, granica pomiędzy ecchi a hentai jest bardzo cienka. A fachowe, znaczy a tłumaczenie hentai to tak naprawdę um, zboczony, zboczeniec, zboczone coś. Um, przyjęło się to jako anime. Um, hmm, dobra. R piętnaście jest to anime, gdzie jest szkoła dla super zdolnych uczniów. I um, no mam tam super zdolnego fotograf, fotografkę, e, piosenkarkę, e, matematyka no i nie? Nasz główny bohater jest nadzdolnym pisarzem, pisarzem pornolii. Tak, nie śmiejcie się, jest pisarzem pornolii. No i anime jak inne, tylko że hmm, jakby to powiedzieć, we wszystkich odcinkach są chyba wszystkich są bardzo ciekawe i zabawne sceny często. E, pod koniec odcinka jest takie coś, no w anime się przyjęło, że jak ktoś, jak facet się podnieca, to mu krew z nosa leci. E, co nie? To z tego jest taki licznik, jak dużo krwi stracił nasz główny bohater. No i o czym jest to anime? Anime jest o tym, że główny bohater zakochał się w e, flecistce e, Narukara Fugune się nazywa e, ta flecistka, ale niestety ona jest dużym dzieckiem. To jest liceum chyba, a ona z... no, po prostu flet, nie rozumie nic yy, złożo- bardziej złożonego, nic. Znaczy bardziej złożonego, nie, nie wiem jak nie relacji męsko-damskich. O, to będzie najlepsze. I mówiąc, nie można powiedzieć, że nasz pisarz ma też swoje fanki. Swoje fanki, swoją fankę bardziej. To dowiecie się, o kogo chodzi później. W trakcie anime nie chcę spoilerować, bo to akurat że w czasie pod mocny spoiler.
Um, a także po prostu wrogów. Bardziej wroga jednego. I też się dowiecie. No to ciężko tego nie zauważyć. Co tam można jeszcze powiedzieć? Do, do, do serii zwykłej, która liczy dwanaście odcinków, jest dołączona owka, która ma jeden odcinek chyba i też jest chora. Znaczy chora w sensie, że what the fuck, co ja oglądam. Bo większość ecchi jest taka. <laughs> Jeżeli chcecie mieć, no, duża dawka dysków, mm, nie nazywajmy raczej, i, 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 i mm, dobry humor, nie zawsze, humor jest specyficzny tam, to naprawdę polecam sobie zobaczyć. I co tam jeszcze można? Mm, a zaraz zobaczę, czy manga jest jeszcze kontynuowana, ale chyba nie. Nie ma co zbytnio kontynuować. Nie, skończyła się. Więc drugiej serii na pewno nie, znaczy na pewno, drugiej serii nie będzie. Na pewno to nie wiem, bo manga wychodziła przez cztery lata. Eee, hmm. Co jeszcze można powiedzieć o tym anime? No, nie wiem, naprawdę. Eee, poza tym, że... Kurde, nic więcej nie mogę wysłyszeć. A, kreska. Kreska jest ładna. Anime jest z dwa tysiące jedenastego roku, więc kreska no, nie odbiega od tych, co możemy oglądać w tych sezonach. Um, chyba tyle. Nie wiem. Coś, coś dziwnie mi krótsze odcinki wychodzą teraz. Mm, to nie wiem, dzięki za uwagę i do następnego.